Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry The Wandering Village. I tak, przemyślałem sprawę. Jeżeli chodzi o ostatni odcinek, może troszkę się pośpieszyłem z moją oceną tej gry. Znaczy się, ocena jest, myślę, taka sama, tylko po prostu pośpieszyłem się z jej ocenianiem, bo w sumie nie zrobiliśmy wszystkiego i dlatego dziś kontynuujemy grę. Myślę, że no nie wiem, nie obiecuję, ile będzie jeszcze odcinków z tej gry, ale no na pewno chciałbym zobaczyć, co będzie z tej szkółki leśnej, co będzie z tego żelaza w sumie, które mamy, co się może jeszcze wytworzyć. Wiadomo, że na pewno nie chcę iść w badania, jeżeli chodzi o, bo patrzyłem na przykład na osiągnięcia i, e, i jest coś takiego jak na przykład tam, czekajcie, bo muszę teraz tak szybko, e, połóż się, budynek farma się zawalił. No dobra, to skoro tak, to on był, biegnij. No jeżeli nie chcesz mnie słuchać już na samym początku, no to rozumiem, okej. Budynek farma się zawalił, dobra. Zbóż, odbuduj w trybie natychmiastowym. I, i budynek kompostownik też się zawalił, więc odbudujcie mi to. No mi się wydaje, że trzeba przebiec przez grupa nomadów szukających nowego domu. Ale to jak oni biegną? Dziwnie trochę. Dobra, on by niech biegnie, niech przebiegnie przez te, jak to się nazywa? Burza z piorunami. Czyli to jest to, co nam zawaliło te domy. W sumie ja nie spojrzałem, gdzie to się zaczyna niestety. Ale zaczął się odcinek.
No ale niestety. Wyślij drużynę, oczywiście tu będzie punkt wiedzy, do którego niestety dalej nie wiem, do czego służy, bo sprawdzałem na internecie, wpisywałem w Google, w internecie, w YouTubie i wszędzie, gdzie się dało. No musiałbym, nie wiem, oglądnąć jakiś gameplay chyba z gry, gdzie może ktoś do tego doszedł, nie wiem. Dobra, e, on był, wiesz co, ty się może zmęczysz. Idź. On był nie ufa twoim poleceniom. Idź. Aha. Czyli trzeba było drugi raz. Dobra. Dobrze, on był. Powiedz mi tak, poziom zatrucia trzydzieści osiem. E, tu coś mignęło. Gdy przybywasz na miejsce, znajdujesz starą piłę do kamienia, która wygląda na sprawną. E, spróbuj ją uruchomić, poszukajmy czegoś innego. Lepiej nie dotykać tej bardzo starej maszyny. Przybyliśmy tu po kamienie. W sumie kusi mnie to, bo spróbuj ją uruchomić. Jeden z twoich poszukiwaczy rusza zardzewiałą dźwignię, a maszyna z rykiem budzi się do życia. Po chwili zaczyna wyrzucać z siebie jedną kamienną płytę za drugą. Okej. No, więc opłacało się. <laughs> Dobrze, czyli mamy... E... Dobra, ale chcąc dokończyć moją myśl. Gra jest bardzo fajna. Bardzo się w nią wczułem, można powiedzieć, po tych parę odcinkach. Nie, nie wiem w sumie ile tam jest, jedenaście, dwanaście czy dziesięć. I szczerze powiedziawszy, chciałbym nią dłużej grać, tylko że z tego co widzę, to ona się różnie ogląda na kanale. To jest po pierwsze. Po drugie, to jest strategia. Strategie na YouTubie też się ciulowo oglądają. Po trzecie, ta gra mi się podoba. Jest fajnie zrobiona, z fajnym pomysłem, z tym całym Onbu, z tą całą wioską.
Ale myślę, że po prostu spróbuję dożyć, nie wiem, stu dni, yy, zbudować to, co się da i zobaczymy dalej. Więc na razie taki jest plan. Myślę, że powiedziałem wszystko, co chciałem. Dobrze, teraz wracajmy do gry, więc skoro mamy szkółkę leśną, bo my... Ale nie, czekajcie. Co to jest to? Spiżarnia. Hmm. Czekajcie, bo to jest tak. Tu gdzieś był... Aha, tu jest tartak. Czyli szkółkę leśną mam postawić przy matczynym drzewie, czy coś takiego, nie? A matczyne drzewa to są te żółte chyba. To postawmy ją tu. Dobra, niech będzie. I tu ustawiamy priorytet najwyższy. Co to jest znowu to? Nagłe ochłodzenie. A czy to się jakoś, kurczę... Tu są jakieś grzyby, co to jest to? Smacznie wyglądające kamienie. Te kamienie wyglądają jak ulubione grzyby onbu. Zjedzenie ich może powodować zaparcia. Oj, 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 onbu. A ty jesteś przecież głodny. Ale nie jesteś głodny, czemu to jesz? No dobra. I jeszcze sobie legnie do tego. Pewnie, że tak. A, on idzie spać. Dobra, czyli tak, mamy dziewięciu bezczynnych, więc wie, wiecie co pomyślałem? Że przecież ja mogę zrobić jeszcze, tylko nie wiem gdzie to jest. Eee, zaraz wam powiem, o co mi chodzi. Tak, jedną chatkę jeszcze poszukiwacz mogę zrobić.
I tu damy priorytet. Co tu mamy? Robotnicy. Myślę, że to jest wszystko ok. Niech robią. I dlaczego? No skoro mamy tyle ludzi, to przecież możemy ich wysyłać tak samo na zbieractwo, bo jak widzicie, jeżeli chodzi o rośliny, e, zioła, mam nadzieję, że już jest ok, w miarę, no nie? Surowce też mamy. Co prawda z kamieniem jest trochę gorsza sprawa, ale na przykład żelaza mamy pięćdziesiąt sześć. Prawie pięćset wody mamy. sto ziół, więc... A nie jesteśmy na zatrutym biomie, tylko na zimnym. A właśnie, ciekawe jak teraz farmy na tym. Aha, buraki, sześćdziesiąt procent wzrostu, czy nie jest aż tak źle? Więc myślę, że w buraki możemy iść. Tu mamy jeszcze grzyby, jagody, wydajność sześćdziesiąt trzy procent, więc wszystko jest ponad sześćdziesiąt procent, więc myślę, że w takich okolicznościach, nawet jakbyśmy mieli iść cały czas, to jesteśmy w stanie przy takich zapasach wyżyć, więc nie widzę problemu. Dobrze, ale skoro zrobiliśmy już szkółkę leśną, bo postawiliśmy, gdzieś tu stawialiśmy, tak, jest tu, ok. Ale to co? Dobra, zmniejszyłem o jednego gościa wydajność. No bo tak, wielkie drzewo mateczne, czyli, czyli okej. Aha, wzrost pięćdziesiąt jeden procent. No myślę, że może to w końcu zadziała, albo nie wiem, zobaczę na, na czym to jeszcze polega, bo w sumie pierwszy raz to postawiłem, więc można powiedzieć, że nie wiem. Ale ee, skoro tak, idziemy w badania i teraz tak. Czy jest tu coś, co by mnie interesowało? Domek. Wygodne miejsce zamieszkania dla maksymalnie czterech osób. Zwiększa produktywność mieszkańców i oferuje średnią ochronę przed trującym powietrzem. To jest ciekawe. Od razu mówię, to jest ciekawe. O, wieża obserwacyjna zwiększa promień widzenia na mapie świata, efekt się nie sumuje.
To tak średnio. Piekarnia. Wykorzystuję mąkę do wypieku. No to, to mnie już nie interesuje, bo nie mamy nawet chyba pszenicy ani mąki. Ekstraktor żółci. Wiem, że tu mam zaznaczoną gwiazdkę, która jest potrzebna i tak dalej. Leśniczówka sadzi drzewa. To by mnie interesowało. Huta żelaza. Przetapia rudę żelaza na sztabki. Wiecie co? W tym odcinku jeszcze popatrzmy na Onbu. Nie. W tym odcinku pójdziemy w jedną rzecz, która mi się spodobała. Czyli domek. Tak. Będziemy stawiać domki zamiast tych zwykłych namiotów, domków. Będziemy stawiać domek taki już, można powiedzieć. Myślę, że tu zrobimy gdzieś jeszcze jakieś ścieżki i tak dalej, żeby polepszyć, powiedzmy, szacunek ludzi. A jak będzie powiększony szacunek ludzi, wtedy, wtedy zajmiemy się, e, powiedzmy, leśniczówką, ewentualnie właśnie hutą żelaza i tak dalej. Więc myślę, że taki będzie e, rozkład jazdy, jeżeli chodzi o The Wandering Village. A jak pójdzie, zobaczymy. W sumie troszkę można powiedzieć, też się nam kurczy mi-, miejsce do rozbudowy, ale myślę, że gdzieś, gdzieś na pewno znajdziemy, gdzieś znajdziemy na pewno miejsce, żeby się jeszcze rozbudować, te domki postawić i tak dalej. Dobra, co to jest? Szczegóły zwiadów. Um, Tu widzę, że jest priorytet, jest osiem kamiennych płyt, ale jest tylko drewnianych desek nie ma. No niestety, ale już ktoś przyniósł. O, dwie, dobra. Czyli postawią. Dobra, to skoro my siedzimy, poszukiwacze są gotowi, to wysyłamy drużynę tu. Hmm. Dobra, i wyślij drużynę tam. Niech będzie. I teraz tak, szkoda, że to jest na naszej drodze. Myślę, że może on był... Jak on jest w ogóle z jedzeniem? Głód on był cztery procent. I w sumie to nie wiem, czy to spada. W sumie trochę teraz pojadł, więc nie wiem, czy to spadło i, i jako głód jego to musi rosnąć, czy jak spadnie do zera, to on jest bardzo głodny. Też nie wyczaiłem tej statystyki, jak to jest y, powiedziane, ale mniejsza z tym. Y, dobra, co tu się buduje? Dobra, tu się zbudowała szkółka leśna. Y, mam trzech bezczynnych.
No zmniejszyłem do jednego człowieka, ale nikt nie przyszedł. Czemu? Nie wiem. Może ktoś w końcu przyjdzie, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie jesteśmy na to terenie. W sumie wam powiem, że według mnie teren chyba zimny, na którym jesteśmy teraz, no on chyba tak nie szkodzi za bardzo, bo yy, wilgotność normalnie, no chłodno jest, wiadomo, średnia, on była, leży, to chcę, tu średnia, stał za sto, to, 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 brak, więc mi się wydaje, że to jest dobry biom, jeżeli chodzi o mm, brak toksyczności i w miarę dobry, yy, można powiedzieć, wzrost na przykład buraków, czy tam, no patrzcie się, zaczynaliśmy odcinek, yy, mieliśmy siedemdziesiąt bodajże buraków, teraz mamy dziewięćdziesiąt trzy, czyli w niecałe piętnaście minut wskoczyło dwadzieścia buraków, więc wiadomo, mamy tylko bodajże dwie chyba farmy, jak dobrze kojarzę. Tu jest co? Też buraki. No to trzy farmy mamy buraków, więc za dwadzieścia minut wskoczyło dwadzieścia buraków, a kuchnia bodajże to przerabia na barszcz. To i tak jest dobrze, według mnie. Więc tu mi się wydaje, że dobra jest polityka i, i statystyki po prostu, żeby patrzeć w grze na statystyki, które ci się opłaca, bo wi-, wiadomo, że gdybyśmy tutaj posadzili teraz na przykład, nie wiem, kukurydzę, pomidory, coś co lubi ciepło, no to pewnie byśmy nie przeżyli tego, nie? Więc idziemy w takie warzywa, rośliny, które lubią właśnie, e, lubią właśnie chłód, zimno. No i dzięki temu na przykład mamy, hmm, czekajcie, ruda żelaza, dobra, czyli jakaś drużyna że wróciła. E, tamci jeszcze są. Wyślij drużynę do lasu. O, to jest to, co mówię. Jeżeli jesteś blisko, to poszukiwacze bardzo szybko szukają.
Chwilowy spadek temperatury może wpłynąć na wzrost twoich upraw. Czyli mi się wydaje, że to nie jest aż takie złe, bo no, to, że wpłynie na wzrost na naszych upraw, ale my i tak mamy zapas. Więc jeżeli to przejdziemy ten okres, można też kazać Onbu na przykład biec. On tak i tak czy pojadł i teraz na przykład się przespał, może nas posłucha, więc też nie wiadomo jak zareaguje. Tu widzicie, tu była na przykład pustynia, z której bodajże żeśmy chyba wyszli, chociaż w sumie nie wiem jak ta mapa jest ułożona. Dobra, poszukiwacze wrócili. Gdzie ja bym ich jeszcze mógł wysłać? No w sumie tu jest kamieniołom, ale tam nie. Burza z piorunami. Tam są. Tu jest las. No dobra, niech idą tu. I teraz tak, tam jest zatruty biom. Tu jest dalej e, biom zimny. Myślę, że wiecie co? Chyba polubiłem biom zimny. I nie dość, że polubiłem biom zimny, to polubiłem go razem z, z biomem trującym. Co prawda jest tutaj trochę więcej niebezpieczeństw, ale mi się wydaje, że lepiej jest uzyskać właśnie jedzenie z farm i tak dalej, bo temperatura temu sprzyja, bo akurat jedziemy pod takie właśnie temperatury. W sumie gdyby było, tylko że to jest właśnie to, że on był czasem też nie słucha naszych ten, bo gdyby słuchał zawsze, to mógłbym go zawsze wysyłać gdzieś w stronę pustyni, na przykład hodować kukurydzę, pomidory i tak dalej, i z tego na przykład coś innego gotować i tak dalej, więc też myślę, żebyśmy mogli przeżyć. Tylko że właśnie tu jest to, że czasem on zaakceptuje, a czasem nie. Głód Onbu, dobra. Senność Onbu spada. Tu jest co? Lecznica Onbu. Właśnie. Jak Onbu? czterdzieści cztery procent. O! Pokaż polecenia. Ulecz. Leczy część ran Onbu, przywraca dwadzieścia procent zdrowia Onbu i zwiększa jego zaufanie. Aha. Obniża poziom zatrucia Onbu, redukuje dwadzieścia procent, a tu jest dwa...
Aha. No to w sumie antidotum jakbyśmy mu podali, to myślę, że będzie ok. czterdzieści cztery procent to jest, no taki, można powiedzieć, taka grypka z kaszlem. Jeszcze nie ma takiej dużej gorączki, ale no już go bierę, jak to u nas się go w górach. Już go powoli bierę, już będzie lezał, już, już go chyto, chyto go już i, i za chwilę uwidzicie, będzie, już będzie nietomny, jak to, jak to u nas w górach go dają, także mam nadzieję, że, że się uda go, uda się go uratować trochę, nie? Tak troszeczkę kasik jest posarpać po żebrach, podziubać, dać mu jakiegoś syropku, coś tam, jakieś baniecki postawić. Także mam nadzieję, że mi się góralsko gwara włączyła. Nie wiem czemu, ale to mniejsza z tym. Także, także jak mówię, on bu będzie trzeba wyleczyć. No czterdzieści cztery procent to jest dużo, bo to jest, można powiedzieć, połowa prawie. Więc może on bu, wiesz co, ja bym ci zrobił tak. Pokaż polecenia. Antidotum. Idź. O, spadło. Czyli poziom zatrucia on jest dwadzieścia pięć procent. Dobrze, to czy ja mogę wysłać im jeszcze raz? Aha, właśnie, ale to kurwa kosztuje ten trzydzieści. Dobra, to może jednak nie. Bo to troszkę kosztuje tych ziół. A może byśmy postawili jeszcze jedną farmę dla ziół? Widzę, że zioła. Yy, farma. Jest zielarnia. No to stawiamy.
O, drużyna przyszła. Za mało pracowników. Jak za mało pracowników? siedem pracowników. W sumie nie wiem, gdzie mam was wysłać, bo tu mam las, ale to jest trochę daleko. Też nie wiadomo, gdzie on bo pójdzie. A w sumie drzewa mamy w ciul. Kopalnia. Opuszczona kopalnia rudy żelaza. Dobra, to niech idzie. On by się wypróżnił. Dobrze, czy wybudowali mi już tą szkółkę leśną? Wybudowali, ale dalej się nic nie dzieje. Powiem wam tak, że patrzę na swoje zasa- zasoby i jestem zadowolony. No, można powiedzieć, że jestem zadowolony. W sumie nie mamy kamienia. Właśnie. Hmm. Jestem zadowolony, nie ma kamienia. Proszę mi to zbierać. Raz, dwa. Dobra. Jeżeli będą chcieli, to będą zbierać, bo nie ma kamienia, a kamień się przydaje z zero kamienia, bo wszystko... Właśnie, gdzie jest ten... Ee, nie to, to, kamieniarz. On wszystko przerabia na płyty. Eee, zbóż nie, wyłącz. Na razie cię wyłączam. I tyle. Przerobiłeś wszystko na płyty, a kamień może się też przydać. Dobrze. Okej. Więc ja kończę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Gramy jeszcze w The Wandering Village. Zapraszam też na nową serię, czyli Freedom Fighters. Bardzo stara gra, którą pamiętam z dzieciństwa, którą się zagrywałem i była bardzo ciekawa. Myślę, że Carrion też wróci i szykuję też inne, inne gry na kanale. Oczywiście można powiedzieć, że prawie wodzę z grypy już puszczam je, co prawda jeszcze mam trochę katar, zatoki mnie bolą głowa, ale już przynajmniej nie kaszlę, mogę nagrywać, więc jest okej. Pozdro, trzymajcie się.